Jest moc!
Jestem bardzo zadowolony z organizacji. Powiem szczerze, że to, co tutaj klerycy z Olsztyna zrobili, jeśli chodzi o transmisję, o przygotowanie całego turnieju, no to jest na bardzo wysokim poziomie i tego na pewno organizatorom gratuluję jak najbardziej. Poza tym była bardzo fajna atmosfera. Mieliśmy to szczęście, że przyjechaliśmy dzień wcześniej i zostaliśmy bardzo fajnie ugoszczeni, także myślę, że takie turnieje dla nas, dla kleryków to jest coś wspaniałego, bo można porozmawiać. Myślę, że to jest warte promowania sport wśród kleryków, bo to jednak przy tym, co się dzieje z cielesnością, jak jest trudny temat i jak bardzo dużo mamy do zrobienia i do zrozumienia w tym temacie, szczególnie w kontekście gdzieś tam teologii Jana Pawła II, to myślę, że sport trzeba promować i to była bardzo, bardzo dobra promocja sportu. To strona organizacyjna. Poziom sportowy, no, był jaki był. Ja czuję prywatnie duży niedosyt, ponieważ gdybyśmy zagrali tylko na takim poziomie zaangażowania jak wczoraj, to myślę, żeby ten dzisiejszy mecz wyglądał całkiem inaczej. No ale no niestety nie udało się. Trochę pozostał żal, bo na pewno zrobiliśmy sobie po wczorajszym dniu nadzieję, ale trzeba też oddać drużynie z Rzeszowa, że była fajnie przygotowana, że widać, że chłopaki grają ze sobą i spędzają ze sobą dużo czasu. Myślę, że nam trochę tego zabrakło, ponieważ dowiedzieliśmy się O przyjeździe na turniej troszeczkę późno i jakby nie było tego czasu na takie dogranie się, dotarcie w tych szczegółach, bo to myślę, że to szczegóły zagrały, może trochę chłodnej głowy. Bardzo jest szkoda, bo mogło być złoto, no ale jest 3-0 w plecy. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Mimo wszystko jestem bardzo zadowolony, że mogłem wziąć udział w tym turnieju.
Podsumowałbym tak, pierwszy raz brałem w ogóle ten udział w takich zawodach. Jestem bardzo szczęśliwy, bo że mogłem w ogóle zobaczyć to, jak to wygląda, poczuć to na własnej skórze, tą rywalizację, która prowadzi, myślę, że do Boga. To nam na pewno daje tą wspólnotę. Tworzyliśmy wspólnotę, bo tu nie było takiej rywalizacji agresywnej, tylko to była rywalizacja tylko na boisku, więc to się liczy. I z uśmiechem przede wszystkim, każdy miał dystans do siebie i to jest najważniejsze, nie? Że wiadomo, tam czasem ta piłka nie poszła tak, jakby powinno być jak w książce, ale myślę, że dużo elementów, które mam nadzieję, że będą w przyszłości owocować, nie? Jak pracę z młodzieżą czy gdziekolwiek, więc to jest naprawdę piękne przeżycie i zachęcam każdego do gry w siatkówkę, żeby po prostu grał, bo to jest warto. Żeby wstąpił do seminarium, bo naprawdę jest warto, warto naprawdę poświęcić się na maksa, na 100% właśnie.
Trzeba przyznać, że WSD Olsztyn jest niezwykle gościnny. Myślę, że nie tylko dla nas. Będziemy pamiętać długo ten turniej. Jeśli chodzi o zawody, można powiedzieć, że naprawdę wysoki, wyrównany poziom, chociaż po wczorajszym półfinale mogliśmy się troszkę więcej spodziewać. No ale przecież dobra zabawa i to się chyba liczy.
Zobaczyłem, jak wygląda to środowisko, jeśli chodzi o sport w seminariach. Ja mam bardzo duże porównanie, ponieważ gdzieś tam za młodu grałem w młodziku, w kadecie, także na te turnieje dosyć długo jeździłem i zobaczyłem, jak to wygląda tutaj. No, myślę, że można się jeszcze dużo nauczyć, ponieważ tutaj chodzi o takie rzeczy, że jeżeli my się przyłożymy i zrobimy, będziemy chcieli robić te drobne rzeczy, takie dodatkowe, które jakby nie są wprost duchowe, a mimo wszystko przykładamy do tego dużą wagę, to myślę, że to się też na nasze życie duchowe będzie bardzo mocno odbijało tak bardzo pozytywnie. A sport jest na pewno świetnym miejscem na ćwiczenie siebie, charakteru, na to, żeby zobaczyć, jak się zachowujemy w tych trudnych sytuacjach, gdzie jest trochę stresu, trochę nerwów. Także ja myślę, że to dla mnie był taki powrót na parkiet troszeczkę i się z tego ogromnie cieszę. Także ja na pewno odpocząłem, jestem niesamowicie zmotywowany do dalszej drogi zakonnej. Także to myślę, że to jest taki plus.
No i też jakby miałem takie obawy, czy to w ogóle warto się w zakonie jeszcze angażować w jakiś sport, w siatkówkę, w takie rzeczy, a widzę, że warto. Widzę, że to jest wartość i przyjadę na pewno, wrócę do Krakowa z takim nastawieniem, że trzeba braci ciągnąć do grania, do sportu, do spędzania wspólnego czasu, bo tu myślę, że na tym poziomie relacji to jest coś niesamowitego, bo trzeba się, na ten czas meczu trzeba się skupić, trzeba wyjść troszeczkę ponad podziały, ponad charakter, ponad jakieś lubię, nie lubię, a mimo wszystko trzeba bardzo pozytywnie oddziaływać na braci i to jest niesamowita nauka, którą my możemy wynieść ze sportu. Także takie rzeczy zauważyłem, to są takie moje przemyślenia na szybko. Też na pewno zostałem dzisiaj w drodze takie życie z taką goryczką trochę, bo była nadzieja na więcej.
Czy ta hybryda, czyli połączenie dwóch reprezentacji dwóch seminariów, zdało egzamin twoim zdaniem?
Tak, ja myślę, że to jest jak najbardziej bardzo dobry pomysł. Jedyny problem, jaki widzę w tym, to jeśli chcemy to robić faktycznie na jakimś poziomie, to trzeba to gdzieś tam przed sezonem określić, żeby się spotkać, żeby trochę ze sobą czasu więcej spędzić, żeby też posłuchać na tych treningach siebie nawzajem, co mamy do powiedzenia, jakbyśmy widzieli tą drużynę. Ale to jest bardzo dobry pomysł, bo szczególnie dla kleryków tutaj z Olsztyna czy z Rzeszowa, oni widzieli jedność franciszkanów i widzieli tutaj braci mimo wszystko, ponad podziałami, ponad zakonami, bo tak naprawdę we wszystkich gałęziach to tylko my się orientujemy i to ledwo. A tutaj to jest bardzo dobre świadectwo, także jakby na to nie patrzeć, tam gdzie się widzi kogoś, kto pomimo podziałów współpracuje, a tutaj myślę, że my jako franciszkanie jesteśmy znani z tego, że te podziały są, a pomimo wszystko jest to braterski taki charakter i rys. Także to jest na pewno świadectwo dla innych i myślę, że trzeba do tego dążyć, żeby współpracować.
I kto wie, czy to nie jest taki zaczątek ściślejszej współpracy pomiędzy naszymi prowincjami i gałęziami. Nie tylko w tym wymiarze duchowym, ale także i osobowym. Myślę tu nawet o częstszych spotkaniach na zasadzie nie tylko probacji.
No zobaczymy, może będzie jakiś fajny pomysł, może się będziemy nim cieszyć albo motywować innych braci. Zobaczymy. Może będzie dobry pomysł, żeby go zostawić w Krakowie, pokazać braciom kapucynom i jakby jeszcze ich dołączyć, ponieważ z tej strony takiej formalnej <clears throat> nie powinno być problemu, żeby dołączyć też kapucynów i reformatów z Krakowa, ponieważ my już jesteśmy jednym seminarium, także to by też była dużo większa grupa braci, która by mogła trenować, która by mogła spędzić czas na parkiecie i to też jest takie wiążące, bo wspólna modlitwa, wspólne jakieś tam spędzanie czasu raz do roku na pikniku franciszkańskim to są fajne pomysły, ale Tutaj jest jakby całkiem inna ta relacja międzyzakonna, bo jednak sport jednoczy i tutaj trzeba w takich emocjach siebie odnajdywać i tu się naprawdę poznaje braci z takiej strony najlepszej, najprawdziwszej może, tak, <laughs> nie zawsze najlepszej, bo te emocje czasami też skłonią brata, faceta do jakiegoś tam rzucenia mięsem, czy <laughs> no, czasami się zdarza, to są wiadomo emocje, także trzeba gdzieś tam dać upust, ale delikatnie, z kulturą i nie wchodząc, nie łamiąc pewnych granic, także myślę, że to jest zdrowe przede wszystkim.
Nawet zakonnika.
Kibicom dziękujemy. Dziękujemy z serca, bo to czuło się właśnie tą taką moc tego kibicowania. Dziękujemy za wszystko.
Nasi niezastąpieni fani, bardzo Wam dziękujemy. Cieszymy się, że byliście z nami cały czas. Dziękujemy za wsparcie. No i przepraszamy, że tak mało. Ale poprawimy się za rok.
Bracia mniejsi!